Gdybyście mieli powiedzieć, na którym etapie najlepiej jest pomyśleć właśnie o wsparciu takiej organizacji jak wasza?
Dobry przykład z pracy z jednym z klientów miał cel osiągnąć konkretne oszczędności. Miał przeczucie takie, że te oszczędności, jeżeli osiągnie, to one będą już kompromisem w stosunku do jakości. I pracowaliśmy z tym klientem nad taką diagnozą, porównywaliśmy, jak on wygląda na tle branży pod względem wskaźników, kosztów, szybkości, jakości itd. Koniec końców okazało się, że zaczęliśmy pokazywać wartość pozakosztową, czyli ile uwolniono gotówki, jak szybko tą gotówką jest obrót robiony i tak dalej, i tak dalej. I koniec końców okazało się, że klient oprócz tego, że już udowodnił w organizacji, że nie musi tych kosztów aż tak bardzo oszczędzać, to z tych oszczędności tak naprawdę reinwestował w następne zespoły, żeby przynosić wartość dla klienta. Czyli to był taki przykład, gdzie cel był postawiony, natomiast klient zwrócił się do nas z taką pomocą, że miał przeczucie, że on tego celu prawdopodobnie nie osiągnie. To był dobry moment. Inne momenty są takie, kiedy jest już przeczucie, że coś w organizacji za chwilę będzie się działo, to warto wtedy też do nas się zwrócić, bo my jesteśmy w stanie też przygotować takich liderów na konkretne odpowiedzi z konkretnymi strategiami.